Hej, z tej strony Kyuu, a to jest Diablo. Witam serdecznie. E, mamy szesnasty poziom. <clears throat> No i w sumie co? I wychodzi na to, że skończyliśmy sobie robić katakumby, więc w dzisiejszym odcinku schodzimy na poziom dziewiąty, czyli to jest <clears throat> pierwszy poziom nowego, jakby powiedzmy, świata, nowej lokacji, czyli uwaga, co to jest?
It's hot down here.
It's hot down here. No i wyszło od razu. No nie o to mi chodziło. O, tu jeszcze nagle mnie atakują. Dobra. Kurde. Co się tutaj dzieje? Te psy strzelają jakimś kwasem. Ło! Strzelają kwasem. Eee, jeszcze ten kwas zostaje na ziemi. <laughs> A, jakie powitanie zajebiste. No to jak taki poziom będzie? Jak taki poziom będzie na, na tym tym, to ja się nie mogę doczekać. Co będzie dalej? Ja pierdzielę. Porąbane. Porąbane. Dobra, jakoś przeżyłem na szczęście, ale ciężko było teraz. Fajne powitanie. Jeszcze ostatnio dostałem komentarz pod jednym z odcinków, że chyba będę musiał zrobić nową postać, bo raczej sobie nie poradzę tą łotrzycą. I już teraz to już kompletnie boję się o moją przyszłość. Naprawdę. Pozytywnie napiszcie coś, co trochę mnie tu wesprze na duchu. Nie leży tu jeszcze nic? Bo myślałem, że tutaj leży jakiś item taki, coś tam mi mignęło wcześniej, ale to chyba tylko był ten gold i tyle, dobra. Wychodzimy, Jezu, co za zagroda, ja się nie dziwię, że oni na, za tą zagrodą zamknęli te psy, jak one były takie upierdliwe. Tu w ogóle mamy jakieś dwa aksy. Mamy Great Axa i Large Axa. Ten Great osiemdziesiąt siły potrzebuje, o mój Boże, ciekawe ile kosztuje, się zastanawiam. To ja to wywalę, a to może sobie zostawię, żeby zobaczyć, ile kosztuje takie cacko. Co prawda to jest białe, więc to nie jest, raczej nie będzie kokosów z tego. Ale wiecie. O, schodki jakieś. Up to town. Ale to jest po drugiej stronie. A, czekaj, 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 okej.
To trzeba będzie tam zaraz podejść. Na każdym pierwszym poziomie nowej lokacji, z tego co pamiętam, jest skrót. Ale kurde, ej! <clears throat> Mocni są tutaj. Co nie? No chyba, że ja jestem rzeczywiście taki słaby i rzeczywiście tą łotrzycą nie ogarnę. To będzie mi strasznie smutno wtedy. Tak się zastanawiam, czy sobie podexpić trochę tego witala, tej witalności, żeby mieć więcej życia. Ale sam nie wiem. No jakby co, to w pogotowiu mamy parę punktów, nie? Ja może tutaj zacznę chodzić powolutku. Zapytacie po co? Zapytacie, po co mam chodzić powolutku? Boże, jak oni slalomem biegają do mnie. Co za chamstwo. Dlaczego powolutku? Powolutku, no dlatego, z tego względu, że jak ja będę szybko szedł i gdzieś wbiegnę nagle, wiecie, i, i nagle pełno mobów mnie zauważy, no to będzie niemiło. A jak powolutku będę szedł, to wydaje mi się, że jest szansa na to, że mało mobów mnie zauważy, nie? W sensie, wiecie, jak będę tak szedł kroczek po kroczku, to jak ktoś do mnie przybiegnie, to się od razu będę nim zajmował. A jak ja biegnę bez hamowania do przodu, to ja wtedy luruję czasami z daleka już kilka mobów za dużo, no i wtedy przybiegałem jak pojebani. Także trzeba na to uważać, kurde. Dobra, co my tu mamy? Hello? Hello? Zainteresujesz się mną? Tu mamy large chesta z pułapką. Okej. Scroll of Nova. Okej. <clears throat> Okay. No i to w sumie tyle tutaj. Tylko jakiś chest, dobra. I chodźmy sobie, odblokujmy sobie ten, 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 ten skrócik. Tutaj jeszcze są jakieś chesty różne. Puste oczywiście. No jakieś hajs, okej. Dobra, chodźmy tutaj do tego. O proszę, i wyszliśmy tędy. Okej. No dobra. Szybko mi topnieją te potki. Naprawdę, powinienem chyba bardziej tak ostrożnie teraz podejść już do tego tematu. Już nie jest, <laughs> już nie jest tak łatwo jak, jak w katedrze. Katedra to była rozgrzeweczka dopiero.
Tam jeszcze jakiegoś demona latającego widziałem. Gargulec. Dobra, na szczęście padł szybko. Hello? Ktoś jeszcze? Coś ten? Chyba nikogo tu więcej nie ma, ale tutaj widziałem za ścianą... To jest lawa, o mój Boże. Dlatego ona powiedziała, że tu jest gorąco. Jak weszliśmy tutaj pierwszy raz. Okej. O, żeż ty. Wiecie, co jest fajne? Że oni nie potrafią do mnie dobiec. A ja se mogę strzelać przez tą lawę. I uważam, że to jest piękne. Tu jeszcze shortbow niebieski. Te gargulce chyba takie jakieś spizgane trochę są, nie wiedzą, co się dzieje. Tędy nie przejdę. Głupie jest to, że ta lawa nie jest pokazywana za bardzo na tym. Eee, na mapie. Dobra, ogółem okazuje się, że lawa jest tutaj bardzo fajną przewagą dla mnie. Bo oni do mnie nie podbiegają, a ja sam mogę strzelać. Scroll of Golem, o. Staff of Fireball. Tutaj te gówniaki z tym kwasem nienawidzę. Dobra. I tutaj gdzieś ten shortbow był, nie? Shortbow, coś jeszcze? Coś tam jeszcze leżało. Battle Axe. Nie, ale to biały. Dobra. To mamy shortbowa, mamy staffa, mamy to. Tutaj kapa jakiegoś niechcąco podniosłem, wrzuciłem go do lawy. Dobra, chodźmy dalej. Jak to tu wygląda? Chodźmy tędy. Jakie dźwięki, kurde. Small chest. Chest. No Lipton. Dobra, rozwalamy sobie jeszcze te beczki. Au. Dobra, oczywiście nic nie wyleciało. No to chodźmy dalej, tutaj będziemy szli przy ścianie cały czas, aż zrobimy kółeczko najwyżej. Tam pewnie coś wyskoczy, nie? Nie ma tu nikogo?
Drzwi. A za drzwiami same beczki. Town portal, okej. Short battle bow. Hmm. Fajne to, trzy do siedem. To tak niezbyt to takie ciekawe. W sensie, no okej, te minimalne.
I can't use this yet.
A, jeszcze nie mogę, a dlaczego? Eee, co? Czekaj, required... Eee, aha, trzydzieści siły, pięćdziesiąt dexa. To ja nie mam trzydziestu siły, to, to, to prawda. O kurde. To może dajmy sobie. Bo ja prędzej czy później i tak chciałem trochę siłki sobie podkoksać. Dajmy sobie tą siłkę. I teraz zobaczmy, jak to wygląda. Uwaga, mam dziesięć do piętnastu, dwanaście, szesnaście. Tylko tak się zastanawiam, czy... Kurde, nie wiem, czy ten łuk z tymi prądami nie jest wciąż lepszy, cholera. No nie wiem, jakie jest tutaj przeliczenie tych obrażeń, nie? Bo tutaj mamy jeden sześć i jeden sześć. Tak jakby mamy dwa obrażenia. Dalej nie rozumiem, jak to dokładnie działa, cholera. I dlatego nie wiem, kurde. Nie wiem, no a pobiegajmy z tym chwilę, zobaczymy. <sighs> Zwykłe strzały niestety. No ale zobaczmy, może będzie... Kurde, ale mnie piznął. Teraz zrobimy może odwrót. Nie, ja, ja sobie wrócę chyba do tego, bo tutaj jednak jeszcze są obrażenia na podłodze. A te mopki czasami tak stoją w miejscu albo... A, biały. Chociaż oni mają resist e, lightning, ale nie immune, tylko resist. No.
Dobra, otwórzmy sobie drzwi. Nie wiem, może ktoś z was się na tym zna i sobie teraz myśli, że Kyuu, ty gamoniu, zamiast zmienić ten łuk, tamten jest lepszy. No okej, może, może tak. E, ale czekajcie, dajcie mi się jeszcze pocieszyć tym łukiem z tymi piorunującymi strzałami, bo... Bo ja lubię takie te, jak moje pociski ładnie świecą. Wiecie, o co chodzi. A te obrażenia wcale nie są takie, wiecie, no to nie jest aż taka wielka, gigantyczna różnica, nie? Więc... Co tu jest? Down to level dziesięć, proszę, proszę. Ała. Eee, <laughs> wow! Nie, ty tam miałaś iść. Ała! Jakie skubańce, widzieliście to? No to zaraz trzeba będzie do miasta spadać. O kurde, teraz zjebałem, bo ja chciałem wejść tutaj, a nie trafiłem myszką i no cóż. I się skończyło, jak się skończyło. Wow! Nagle jak z dupy się pojawił. Ale oni naparzają. To już widać tutaj ręka, ręka sadysty już tak naparza tą łotrzycę. Co już się teraz nie pierdzielą. Au. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. <laughs> Uciekamy. Jednak uciekamy na razie. <laughs> O kurde, dobra. Eee, zobaczmy ten nowy łuk.
Hello, my friend. Stay a while and listen.
Shortbow jeden cztery. Ohoho, no ładnie, fajnie. Tylko że takie coś to by mi się przydało jakieś kilka pięter na dole. Znaczy wyżej, znaczy wiecie, wcześniej.
Fajnie, no ten damage jest słabiutki tutaj, ale... Ale czternaście, trzynaście do Vita to jest właśnie coś ciekawego. Coś bardzo ciekawego. No nic, dobra. Mm, to te laski sobie wywalmy na razie. Chodźmy do ziomeczka.
Greetings!
Uuu.
It's always a pleasure to see one of my best customers. I know that you've been venturing deeper into the labyrinth, and there's a story I was told that you may find worth the time to listen to. One of the men who returned from the labyrinth told me about a mystic anvil that he came across during his escape. His description reminded me of legends I had heard in my youth about the burning Hellforge, where powerful weapons of magic are crafted. The legend had it that deep within the Hellforge rested the Anvil of Fury. This anvil contained within it the very essence of the demonic underworld. It is said that any weapon crafted upon the burning anvil is imbued with great power. If this anvil is indeed the Anvil of Fury, I may be able to make you a weapon capable of defeating even the darkest lord of hell.
Okej.
Find the anvil for me, and I'll get to work.
Dobra, to będziemy musieli mu znaleźć tego anwila.
Well, what can I do for you?
Nie wiem, ja się zastanawiam jeszcze nad tym łukiem. Nie wiem, poczekajmy jeszcze z tym łukiem, bo nie jestem pewien, jak to będzie. Nie wiem. Mm, dobra, zróbmy sobie tak.
What ails you, my friend?
Tutaj pyk, pyk, pyk. Kupimy sobie parę tych, tych potków. Możliwe, że za dużo kupiłem. No tak trochę, ale one i tak szybko schodzą, więc zaraz się z tego wypłukam. Dobra, lecimy dalej. Kurde, no, to już zaczyna być ciężko. Chyba rzeczywiście powinienem zrobić nową postać od początku grać. <laughs> Nie no, ale tak serio mówiąc, to kurde, mam nadzieję, że tak nie będzie. E, biały aks to tam wiecie. E, dobra, chodźmy może tędy. To sobie takie kółeczko zrobimy, nie? Bo ja tutaj wcześniej biegałem. O, takie... A te potki takie na H P tutaj tak leżą tak z dupy, nie? Tak po prostu na takim odosobnieniu ktoś tam upuścił te potki i leżą. Tak śmiesznie. Chyba że jakimś cudem ja tam kogoś kiedyś gdzieś trafiłem. Ale nie było żadnych zwłok, więc nie wiem w sumie.
Hello, mamy tu kogoś? Chyba tu na razie nic nie ma. On o jakimś anvilu mówił, jestem ciekaw, o co chodzi dokładnie. Gdzie ten anvil jest? Czy on jest na tym, na tym poziomie, czy gdzieś indziej? No, to jest ciekawe, to jest ciekawe. Kite shield, no tak średnio bym powiedział, średnio. Kurde, przez drzwi nie mogę. O, fuck. No chodź tu. Bum, pozamiatany, nie spodziewał się tego, że tutaj przyjdę. O Boże. Co za posrane moby. Gościu zamiast ze mną walczyć albo cokolwiek, to kurde idzie na spacer. Uff, dobra, poszukajmy. Nie ma tu nic takiego? Nie, tutaj już pozabijałem. No to chodźmy w takim razie może tutaj. A tutaj też zabijałem, no to kurde. Czyżbym już tutaj wszystko ogarnął? To w takim razie gdzie jest ten anvil? Tędy chyba nie szedłem, czekajcie, zobaczymy tutaj. No, jest tutaj ktoś. Nie, myślałem, że coś więcej będzie. To słabo, trochę słabo. No a tutaj też nic więcej nie ma, cholera, no. Nie wiem, czy ten anvil jest na tym piętrze, czy niżej. To jest dobre pytanie, to jest dobre pytanie. Dobra, chodźmy tutaj jeszcze raz na ten teren, gdzie jest jakaś lawa, o. I ja sobie może, nie wiem, skoczę teraz tutaj na górę. Zobaczmy tu na górze. A nie, dobra, tutaj też już nic nie będzie chyba. Hmm.
Bo tak się teraz zastanawiam też, czy na przykład rozmowa z tym Griswoldem, yy, czy ona rzeczywiście daje questa na, na kolejny poziom, a nie na ten. Czy na przykład może z, z, działa to w ten sposób, że dał mi quest na ten poziom i dopiero po rozmowie się gdzieś zrespił ten anvil, nie? Jakby tak było, to ja bym idąc na dziesiąty poziom już ominął niechcąco tutaj ten, ten anvil, nie? Ale wydaje mi się, że nie, że chyba tak nie ma, nie wiem. Hmm. No nic, dobra, będziemy kończyć. Najwyżej e, ten anvil, jak nie znajdę na dziesiątym poziomie anvila, to wrócimy tutaj i się będziemy bawić więcej tym, tym. Okej, to gdzie tu jest ta, te wyjście na dół? Tam jest to zejście, nie? To chodźmy tam. Tutaj jest jakiś smalax. Mamy jakieś rzeczy? Nie mamy rzeczy. To w sumie będzie można od razu zacząć kolejny ten. Nie, nie trzeba będzie lecieć do miasta, spoko. Ale jeśli chodzi o łuk, to przydałby się jakiś taki naprawdę zarąbisty. Dobra, pozytywni. Znowu e, trochę krótszy odcinek, ale no cóż, takie, takie designy poziomów. Lecimy w przyszłym odcinku na poziom dziesiąty, czyli drugi poziom tych całych jaskiń. Mam nadzieję, że nie wpadnę do lawy, mam nadzieję, że mnie tam nikt nie pozabija. No nic, jeśli wam się podobało, to wiecie co robić. Zapraszam na kolejny odcinek, trzymajcie się, hej!